Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Zadymiarzy, czyli oczywiście Brawl Starsa i dzisiaj będziemy robili naprawdę, naprawdę mega fajną rzecz, ponieważ w tym momencie dzisiaj odblokujemy sobie kita i tym kitem pogramy, czyli dzisiaj gramy nową postacią. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem na tym kanale, jak lubicie Brawl Starsy, no to koniecznie zostawcie, bo widzowie zamierzam dużo rzeczy robić. Ogólnie wyszło od nas kilka osób, nie wiem dlaczego, skoro tak naprawdę za niedługo będziemy w topce klubów, także widzowie zapraszam do wysyłania zaproszeń, 3 miejsca wolne. Myślę, że ktoś się znajdzie z dużą ilością pucharów, zapraszamy, będziemy wbijali topkę, także 3 widzowie miejsca tutaj w Żabkach Mereza, w głównym klubie, od 25k pucharków oczywiście. No i słuchajcie, jak mam wbić kita, skoro jeszcze mi brakuje aż tyle? No słuchajcie, nie będę kupował klejnotów, bo nie ma sensu, po co wydawać prawdziwe pieniądze. Tutaj na drodze pucharów, na alei pucharów mamy 925 kredytów i właśnie tutaj polecimy sobie może Edgarem solo, tak po prostu zagramy. Nie wiem, czy dam radę, bo Edgara nie mam ulepszonego, a on bez tego hyper doładowania, no po prostu bez tego doładowania jest taki sobie i trzeba się troszkę chować, także no generalnie zobaczcie, nawet mamy 3 Edgarów w grze, jednego kita, no więc naprawdę no tutaj będzie grubo, tu będzie naprawdę grubo. Ja jeszcze nawet nie mam widzowie wykupionego tego twardego lądowania, czyli że zadaję obrażenia jak skaczę Edgarem. Patrzcie, już się steamowali, jakie cwaniaczki, widzieliście to? Normalnie na nagraniu to było widać. Okej, czyli kit jest z dinozaurem. No dobra, to mamy lipę. Bo w tym momencie, jeżeli oni są steamowani, to ja widzowie sobie nie poradzę z nimi raczej, więc musimy to zrobić jakoś inaczej. Nie możemy na pewno wpaść na nich. W ogóle na początku, jak grałem w tą grę, myślałem, że to są miny. Że to miny normalnie są i mogę w to wpaść, a to <laughs> zupełnie nie jest to. Dobra, zobaczmy, co ten tutaj, 25... 25 rank Miko, no ciekawe. Dobra, no powiem wam, że potrzebuję jakichkolwiek pucharów, żeby po prostu wbić sobie tutaj tego nowego zadymiarza i kitem pogramy, bo naprawdę kit podobno jest mega OP i bardzo taki jest, to wiecie, że mega ciężko go pokonać i w ogóle. Ona odpycha? Od kiedy? To tego nie wiedziałem w sumie. Dobra, ona mnie tutaj zestrzeli. Niestety nie mam szans. No próbowałem, fajnie to już szło, ale... O dobra, on ją dobije. No okej, może być i tak. Także generalnie widzicie, no już chciałem dojechać, nie pamiętam jak ona się nazywa. No ona mi przypomina jakąś, wiecie, taką princess z Mario, normalnie. Dobra, mamy tego ziomka tam. No sobie lata jakiś tutaj ziomeczek, który się kręci. Wszyscy się kręcą, wszyscy chcą się teamować. No widzicie, ja się muszę chować, bo naprawdę nie jestem w stanie nic zrobić. Ten tam chodzi. No nie wiem, nie wiem widzowie, ciężka giera, jak widzicie, raczej pogramy chyba knockout, bo chciałbym po prostu wbić te puchary, nawet nie muszę Edgarem niczego wbijać, trudno. Ja będę chciał widzowie kitem sobie wbijać wyższy poziom. Edgar mnie już tak naprawdę troszkę mniej interesuje, znaczy na ten moment, co nie, no bo ogólnie fajnie będzie mieć jak najwyższy poziom, no ale wiecie o co chodzi. Dobra, ten tutaj dinozaur jest steamowany z innym ziomkiem, więc my niestety tutaj nic nie zrobimy. Jedyne co to możemy się jakoś tak w miarę chować i no tak naprawdę to jest tyle, bo za wiele no nie zrobimy, jak już mówiłem. Dobra, czy on nam nie skoczy? Nie wiem. Na razie widzowie, no pójście na dół to jest totalnie przegrana, bo jak pójdziemy sobie na dół, no to tak naprawdę przegrywamy. Tam leci ten dinozaur steamowany z kitem, więc to naprawdę jest masakra. Okej, dojeżdżają się.
Zobaczmy, widzowie, zobaczmy, jak to wygląda. No powiem wam, że tutaj sobie zbierzemy to z niego, okej, mamy to. No oni są steamowani, tak? Czy nie? Nie, nie ma już tego kita. No dobra, czyli go pewnie wiecie, oszukał, ograł jakoś, no nie wiem, coś tam się wydarzyło. Dobra, dojeżdżamy tego Miko. Ruszmy go trochę, dobra, tego dinozaura możemy dojechać. Okej, i napalamy, napalamy. Ja nie mogę, dobra widzowie, aż nie wiedziałem, co powiedzieć normalnie. Dobra, ranga trzecia nie jest tak źle. Coś tam troszkę podbiłem, bo widzicie, spadłem. Miałem 750, niestety spadłem. No ale dobra, mamy Star Dropa i ze Star Dropa 10 kredytów do kita, dobra, czyli zdecydowanie to jest odcinek z kitem, ale żeby zrobić to, widzowie, szybko, zagrajmy po prostu Shelly i wiem, że Shelly ma chyba tutaj właśnie strój, ja go w ogóle nie używałem, nie wiem dlaczego. Ten strój był za darmo, więc tutaj no jak najbardziej możemy go użyć. Nie lubię grać Shelly, ale wiecie, no tutaj sprawa jest taka, że tak naprawdę tylko nam jest to po to potrzebne, żeby wbić puchary na kita. I kita ulepszę najbardziej jak się da. No oczywiście nie mam dużo monet, mógłbym dokupić, ale nie wiem, czy chcę wydawać kaskę na gierkę, z tego względu, że wiecie, no tak to właśnie wygląda, że wolałbym sam zdobyć. No nie, no co ona ze mną robi? Ej, dobra, ja nie mam szans tu, no. Okej. Widzicie, dlaczego nie lubię grać Shelly? No właśnie. Mamy jeden pucharek, no za dobrze to na mnie poszło. No powiem wam, że nie wiem, jak się nazywa ta z tymi takimi rękawicami z kaktusa. No dziwna jest, ale ta postać, widzowie, no mówię, nie znam każdej postaci. Wiem, że tu jest Nita, Barley, jest Griff, jest El Primo, no ale nie wszystkich znam. Zwłaszcza tych, których nie mam odblokowanych, no to wiadomo, że nie znam. Okej, podejdźmy sobie tutaj, weźmy tego Power Cube'a, tylko że on będzie za nami gonił. Nie wiem, jak się Shelly gra. Dla mnie ona jest troszkę bez sensu, no ale to wiecie, to ja to mówię, bo jestem noobem. Nie wiem, jak się naprawdę tutaj gra. Dobra, ten mnie gania cały czas, dobra. No wiadomo, że tutaj boby grają, także damy radę. Chociaż ostatnio w poprzednim meczu nie daliśmy rady, no ale to kwestia tego, że ja naprawdę nie wiem, jak miałbym zestrzelić. Co, no na blisko strzelam, to naprawdę nie ma jakichś dużych obrażeń ona w ogóle. No moim zdaniem ona nie ma obrażeń, patrzcie. Okej, strzelamy, no i co? I tyle tak naprawdę. Dobra, no mamy go. Ze spacji, w sensie z ulta, to wiadomo, ale każdy inny atak, na przykład taki, to czy ona bije dużo? Powiem wam, że lepiej jest czymkolwiek innym chyba grać. Na przykład taki Colt ma o wiele większy zasięg i jakoś tak, no dalej to leci w ogóle. Nie wiem, jakoś mi się nie podoba po prostu, nie? I to chcę wam powiedzieć. Nie mówię, że jest zła, bo dużo ludzi nią gra, więc tutaj wiecie, nie mówię, że jest zła, ale na pewno nie dla mnie. W ogóle to nie jest mój styl grania, jakoś mi to, no nie wiem, nie idzie. Nią chyba by trzeba było siedzieć w krzakach i po prostu z krzaków atakować na blisko, jak chłop ci wchodzi na głowę, totalnie na czoło, czołówka jest, to wtedy tak naprawdę dopiero nią atakować. Dobra widzowie, dobijam te 3000 pucharów i lecimy z kotkiem, bo to kotem chciałbym zagrać. Podobno ludzie mówią, że naprawdę jest przesadzony. Zobaczymy. Dobra widzowie, to jest ten moment, kiedy odblokowujemy kotka. Dosłownie 925 kredytów, mamy kita. Legendarną postać, która aktualnie jest taka, no najbardziej grana. Jest to wsparcie niby, A tak naprawdę sobie soluję ziomków. Nie wiem, jak to działa, ale jest naprawdę szalony, nie? Także weźmy sobie, widzowie, ustawmy oczywiście kita i zróbmy go na ile się da, no bo oczywiście na początku go ulepszymy, ale ja nie mam dużo pieniędzy, więc niestety za wiele tak naprawdę i tak nie zrobimy. Patrzcie, tutaj walniemy. Czy za tysiaka będzie nas stać? Niestety. Mamy karton. Ukryj się w kartonie, stając się niewidzialnym na 5 sekund. To wiem, widziałem, jak oni się chowali, te kity całe. Cheeseburger leczy siebie i sojuszniczego zadymiarza, do którego jest przymocowany. Okej, raczej to, widzowie, chyba karton, co nie? Jak już będę kupował, to raczej karton. Jeżeli chodzi o jego skiny, to aktualnie tylko taki. No ale w sumie wiecie co? Jak będę nim grał, dobra, kupmy sobie za błyskotki, i tak będę zbierał skiny, także kupmy sobie kotka pirata. Bardzo na niego czekałem, widzowie, więc chcę zagrać od razu skinem, normalnie. Siódma moc, no nie wysoko, ale na początku gramy z bobami, więc widzowie, damy radę, jak ja to mówię, z bobami gramy. No i teraz tak, dajmy sobie tutaj kita i mamy kotka w końcu, dobra widzowie. Czy ja mogę coś ustawić nowego? Myślę, że nawet moglibyśmy sobie tego kota ustawić. On naprawdę wygląda fajnie. Akurat tutaj muszę przyznać, że kot będzie moją ulubioną postacią. Zobaczymy, jak będzie dalej po nerfach, bo coś czuję, że go znerfią. Też pisaliście, że no na pewno jakiś nerfik wleci. 27 zwycięskiej passy, widzowie, najwięcej miałem. Nie jest to dużo, dlatego no, nie jest to jakiś potężny wynik, ale zawsze coś. I teraz tak, jak my tutaj mamy ustawione? Co ja mam tu ustawione w ogóle? Okej, dodajmy wyższy teraz pucharek. No, a na drugim pofleksujemy się kitem. Po prostu. I dajmy taki, nie wiem, z serduszkiem? Nie no, może wściekły, że wiecie, chcę wygrać na pewno, koniecznie. Ale nie, dobra, dajmy tutaj z serduszkiem, no bo kot powinien się zachowywać, wiecie, żeby tak go głaskali i w ogóle, a tak naprawdę ich dojedziemy. Także widzowie, lecimy z tym, czy ktoś wysłał O, ktoś wysłał tutaj prośbę o dołączenie. Mamy Wurtera, Zeta, no dobra. To wbijacie, panowie. Wojtuś jeszcze jest, 25. Czy ktoś tutaj jakiś potężny ziomeczek? O, tutaj XD, potężny. Kogo wybrać, widzowie? Mam jedno miejsce. Wurtera, czy właśnie tutaj Wojtusia? No nie wiem, może tego Wojtusia weźmiemy. No nie mam niestety, tutaj losowo biorę. Mamy 30 miejsc, także widzowie jednak już zajęte. Także podczas odcinka już się zapełniło. Więc tak, lecimy oczywiście, wbijajcie ile wlezie pucharków, bo chcemy być najwyżej. I teraz tak, jak to wygląda? Moglibyśmy kupić za klejnoty monety i to 2000 monet. Widzowie, kuszące jest tutaj, kusząca propozycja to na pewno, ale może najpierw zagrajmy tym kitem solo i po prostu zobaczmy, jak się nim gra. Mamy też nową odznakę i mamy Star Dropa, widzowie. Okej, dawaj, bardzo rzadkie i co tu będzie? 100 monet, całkiem spoko, na pewno nam się przyda. Mamy kita ze skinem, widzowie, no to co? To lecimy. Tylko że jeszcze jedna rzecz, chciałbym odblokowywać, czy ja mogę odblokowywać już jakąś lepszą tutaj na przykład legendę typu, no nie wiem, jakiś na przykład Miko, czy to jest niemożliwe? Jak to działa, widzowie? Bo wcześniej odblokowywałem, ewentualnie Kieł, Kieł też jest fajny. Czy ja go mogę przełączyć? Jak się, widzowie, przełącza? Ja ostatnio na kita przełączyłem, teraz jakoś nie umiem. Totalnie, wypróbuj mam, ale mecz treningowy, nie, to nie to.
Także tutaj chyba się nie da, ewentualnie jednak kita mogłem odblokować, ale teraz dalej muszę odblokowywać tutaj kogoś, więc weźmy może, tutaj mamy, patrzcie, następnie odblokuj. Aha, dobra, czyli musimy tego tika. No dobra, tak czy tak musimy zdobyć każdego zadymiarza, mam już 22 na 75 po tygodniu grania, także chyba nie jest tak źle. Witam nowych członków, też witamy i widzowie co, gramy tym kotem, zobaczymy, co kot potrafi. Mówię, to jest mój pierwszy raz, kiedy gram kotem. Kota widziałem, jak na innych skakał i wiem, że coś tam skacze, więc zobaczymy, jak tak naprawdę to działa. Wiem, że ma też pazurki i rzuca kłębkiem, kiedy siedzi na sojuszniku. Niestety na solo tego nie sprawdzimy, ale zobaczmy, czyli on ma taki... To on ma takie drapanko, tak? No tak, no jak to kotek, widzowie, jak to kotek. I teraz tak, drapanko, a na ulcie pewnie skacze na kogoś, jak nic, ja już to wiem. No dobra, tutaj to dostaniemy po głowie. Kotem to trzeba tak grać, wiecie, troszkę jak Edgarem chyba, wiecie? No, że czekamy do tego skoku i tak naprawdę skaczemy na kogoś i go dojeżdżamy. Coś w tym stylu. Bo nie wiem, czy to tak działa, czekajcie, czy ten skok to to? Dobra, zobaczmy. Normalnie to jest to! No i patrzcie, jak długo go gryzę. I potem przywalam mu z pazurów jeszcze i jakby tego było mało, to bardzo szybko ładuję przez to ulta kolejnego. No a ult to jest ten właśnie koci skok, jak ja to mówię. Koci skok, widzowie, i lecimy! I cyk, i gryziemy go. Nawet nie trzeba jakoś idealnie trafić. I robimy tak, pazurki, bierzemy sobie rzeczy i widzowie tak naprawdę co? O, dobra, gościu może tutaj do mnie... Ma niezły zasięg, może do mnie dolecieć, okej, to odpalmy się w niego, on tu siedzi chyba. A nie, to armata! To armata była! <laughs> Ja nie mogę, widzowie, kocurek złapał się na armatę. Ja nie mogę, na armatę wbiliśmy, nie? Ej, no dobra, wiem, że gramy, widzowie, na boby, ale tak naprawdę te bobki mnie nauczą tutaj gry tym kitem, no bo będę wiedział, jak w ogóle to działa. I wiem, że jest OP, naprawdę, no tutaj ma pazurki, te pazurki nawet fajny zasięg mają, chyba większy od Edgara, tak mi się wydaje. Jak wiecie, kto gdzie siedzi, to skaczecie i patrzcie, ja skoczyłem w ogóle gdzie indziej, a i tak mi zaliczyło i drugi raz już mogłem na niego skoczyć. W momencie, kiedy go gryzłem, to wystarczy, że jeszcze raz tylko potem zaatakuję i już mogę znowu na niego skoczyć ze spacji. Chore, prawda? Też tak uważam. I naprawdę, jeżeli chodzi o kita, to to jest mega OP postać i dlatego chcę mu wbić rangę 25 minimum, dlatego widzowie teraz na pewno będziecie mnie widzieli nie tylko na nagraniu, ale ogólnie, że gram kitem i chcę mu wbić widzowie maksymalną rangę, to na pewno. Chcę też wbić karnet do końca, także zobaczymy, jak nam to pójdzie, no ale coś czuję, że kicik widzowie to będzie kozak totalny. Jaki on ma tytuł? Miał! On ma tytuł miał. Ja nie mogę, dobra. No w sumie mogłem się tego spodziewać. Dobra widzowie, wbijamy troszkę pucharków, zobaczymy, jak się będzie grało na wyższych rangach. Dobra widzowie, kupiłem troszkę klejnotów i generalnie muszę wam powiedzieć, że ten kit to jest totalny zadymiarz, masakra. Że ziomek totalnie może się chować. Jeszcze jak atakujemy na tej spacji, czyli na skoku, to uderzymy raz pazurkami, jak zejdziemy z typa i znowu możemy skoczyć drugi raz na niego. Dla mnie to jest chore. Jak wykupię mu wszystkie tutaj boosty, dodatkowo tutaj jeszcze, co by było? Kit czerpie 200% mocy z każdej kostki mocy. Ej, ciekawe, w sumie Power Cube dają mu więcej. Gorzej jak mapa nie ma Power Cube'ów.
Nadmiernie przywiązany. Kit trzyma się sojuszniczych zadymiarzy 5 sekund dłużej. A to on trzyma się ile sekund, dobra. Czyli lepsze, widzowie, chyba żądza mocy, prawda? Warto wtedy zbierać Power Cube. Dodatkowo tutaj mamy ziomka, poulepszamy. Gadżecik karton jest cudowny. Naprawdę można uciec, jak jest mega, mega źle. I powiem wam, że no tutaj kitem zagramy teraz zwykłym skinem, żeby nie było. I zagramy za chwilę też, widzowie, w jakimś duo albo nokaucie, bo chcę zobaczyć, co on robi na sojuszniku, wiecie, jak będę siedział. A i właśnie, zauważyliście pewnie, kupiłem sobie kilka klejnotów, bo nie wytrzymałem, musiałem wydać, widzowie, 6 dyszek, bo słuchajcie, ulepszyłem troszkę tego kita znowu i patrzcie, to co trzeba robić kitem, to moim zdaniem takiego noba, nie? Więc nie mówię, że prosem jestem, ale raczej rzucać się od razu po te skrzynki, gorzej będzie już na wyższych rangach, wiecie, tam będą ludzie grali i tak dalej, ale tutaj rzucanie się na skrzynki, zdobywanie tych power cube'ów i patrzcie, ja już mam tak naprawdę w tym czasie, kiedy biorę te power cube'y, ja mam już spację. Ile cena ziomka? Gryzę go dwa razy i znowu mogę skoczyć, widzicie? Także no chciałem wam pokazać. Zużyłem, wiem, ale chciałem wam pokazać, że od razu jesteście w stanie skoczyć drugi raz. Chore, totalnie chore. I wiem już, dlaczego ja z kitem nie mogłem wygrać. Znaczy jest na niego pewnie jakaś kontra, może nawet napiszecie w komentarzu, wiecie, żebym wiedział, na kogo uważać. I patrzcie, bijemy, bijemy i uciekamy w karton. I w takim kartonie ludzie chyba nas nie widzą. Znaczy widzą moment, w którym wchodzimy do kartonu, a później z tego kartonu jak już wychodzimy, to nas, no wiadomo, to nas znowu widzą, co nie? Ale w momencie, kiedy wchodzimy, widzą tą krótką animację, że o, że karton i wtedy tam sobie możemy chodzić w kartonie już, nie? I oni nie widzą, więc dłuższy czas mamy te 5 sekund, żeby gdzieś uciec, jak jest gorąco, nie? Więc naprawdę, jeżeli chodzi o kita, jest totalnie, totalnie szalony. Wiemy, że on tu siedzi, to patrzcie. Pum. I tyle. I teraz tak, klikam, maszuję spację i pazurki. I znowu skaczę. To jest naprawdę szalone. Naprawdę coś czuję, że kit się polubimy, nie? Kupiłem mu skina, ale tak naprawdę, widzowie, bez skina on też jest bardzo, bardzo śliczny kotek. Fajny kotek, taki. <laughs> Ja nie mogę, mega to wygląda. I teraz tak, mamy mega świnie, widzowie, za dzień i 17 godzin. Także przygotujcie się, mówię do wszystkich klubowiczów, do wszystkich w tym momencie mówię. Mega świnie robimy, widzowie, ile wlezie, bo chcę zrobić mega giga odcinek z otwierania mega świni, okej? Także na pewno musicie się bardzo postarać, ja też się postaram. Lecimy na knockout, zobaczymy, jak się siedzi na kimś. To jest dosłownie jak jakaś Yumi z Lola, nie? Totalnie to jest, no ciekawe, że jesteśmy takim wsparciem, a tak naprawdę to wsparcie, bo kit jest jako kategoria wsparcia, a widzowie, my solujemy sobie typów, skaczemy na nich i tyle. Jak się wbija na ziomka? Na kontrolu wchodzę... Jak się wbija na zioma? Ja tam, widzowie, nie wiem. O nie, nie mogę się ruszyć. Dobra, no rozwaliliśmy ich, ale chciałem wbić na naszego. Tylko czy ja muszę spacją wbić na naszego? O, faktycznie chyba. Tak. I kłębki rzucam, patrzcie.
Takie kłębuszki rzucam i wtedy te kłębuszki biją na daleko. No powoli je wyrzucam, ale te kłębuszki mogę rzucić. Patrzcie, tutaj to było. Rzuciłem kłębki, one wybuchły. No niesamowite, naprawdę. Można fajnie z kitem grać duo. I nawet jak nie trafiacie tym skokiem, tym ultem, to tak czy tak wasz kit najpewniej się do czegoś przylepi. To jest szalone, widzowie. Na pewno zobaczymy się w kolejnym odcinku, gdzie będę kitem z 25 rangą. Bez kitu. Ja to czuję, widzowie. Bo ja to czuję, ja to robię. Ja kita ulepszam na maksimum, czyli za chwilę mu tu ogarnę kolejne monety i zrobimy sobie takie totalne, wiecie, następny odcinek po prostu z kita wymaksowanego na minimum 25 rangę, myślę. Także naprawdę mega fun to play. Powiem wam, że czy warto jest sobie go tutaj wybrać na drodze tutaj? Totalnie, widzowie, na drodze star przełączcie sobie, bo chyba na niego można. To jest taka opcja, była tutaj po lewej, od razu miałem, że kliknąłem i mogłem przełączyć. O, patrzcie, przełącz jest. I teraz możemy tutaj na Penę, na Karla, na Tika. No dla mnie tutaj bez różnicy, bo raczej tutaj, no niech będzie ten Tik, obojętny, wszystkich muszę odblokować. Ale wcześniej miałem tak, że mogłem Miko albo Kita, no więc wiadomo, że Kita. I słuchajcie, no Miko też jest OP, ja wiem, ale Kit to jest jakiś inny wymiar. No chłop może skakać non-stop tymi kocimi pazurkami, robi co zechce, także naprawdę mega. Jeszcze taki piracik, mega fajne, widzowie. Dzięki za obejrzonko, do następnego. I widzowie, też sobie musimy sprawdzić wersję chińską, bo tam się sporo dzieje, ale o tym to w sumie w innym odcinku. Siemanko.